Czy robić szczerze, nie chodzi, żeby gospodynia była domowa, ale szczerze, jeśli o to tak, o to tak.
No. Ja? Ale ty,
Nie żadna ty.
ale z tym nosem cię nie wezmą nigdzie.
Słucham?
Z tym nosem cię nie wezmą nigdzie.
Ja nie chcę żadna nocna, tylko ja chcę, żeby jakby ktoś mi pomógł, to bym zrobiła gospodynię, bo pracowałam.
No.
Tak, o, to by się cieszyła jeszcze.
Ja?
Szczerze, szczerze, chociaż się, nie, dzisiaj troszkę się upiłam, ale summa summarum, szczerze,
A gdzie piłaś dzisiaj? No.
to ja bym tak naprawdę, jeśli pani mi uwierzy, jeśli pani, szczerze, tak,
Ej, to kiedy przyjdziesz do nas posprzątać?
tak, jeśli chodzi o te sprawy, to tak, na luzie.
Co? No.
Ja mam dużo czasu, nie, szczerze, przepraszam, może nieładnie dmucham, bo troszkę się upiłam, nie kłamię.
Ty, a jak ten, sprzątasz, nie?
Ale szczerze,
Masz swoje narzędzia do sprzątania.
usprzątanie to jest takie naprawdę.
A w WC Pikera ten, ty przynosisz z sobą, czy nie?
Ja mówię, z panią rozmawiam.
A masz... Ale to ja płacę. Masz gąbki jakieś i mopa?
Jeśli panu szczerze powiem, bo jakieś u kogoś pracowałam, ale tak normalnie, na luzie. Pewnie, że pracowałam. Tak, nie kłamię.
A myjesz na przykład, myjesz rano zęby? Domownikom?
No to trochę te moje zęby brzydkie są, przepraszam.
Gdzie? Fajne masz, pokaż.
Nie no, brzydkie no. Troszkę mi się tam, ale ja bym popracowała, szczerze. Jeśli pani chodzi o to, to szczerze. Tak, nie kłamię. No, wie pan co, zaniedbałam, jak to się mówi, zaniedbałam.
A gdzie dzisiaj piłaś?
Ja?
No.
Troszkę się tak upiłam.
A gdzie?
Ale summa summarum jestem dobra dziewczyna.
Ja?
Tak, upiłam się.
A co robisz jeszcze?
Przepraszam. No przepraszam, ale ja się...
Mogę przyjąć się do ruskiego cyrku. Będziesz na trampolinie skakać.
Nie no, takie coś to nie, ale potrafię gdzieś posprzątać, komuś pomóc, żeby troszkę pieniążków bym zarobiła.
No jak nie?
Szczerze. Nie, nie.